Witam na drugim spotkaniu z cyklu Bóg jaki jest, nie każdy widzi, czyli najwspanialszy tata na świecie. W pierwszym odcinku mówiliśmy na temat Boga Ojca, Boga, który jest miłością. Pamiętasz ten tekst? Bóg jest miłością i o tym zawsze powinniśmy pamiętać. Ale na końcu zadaliśmy sobie pytanie, skoro Bóg jest miłością, to dlaczego dzieje się tyle zła na świecie? Dzisiaj częściowo odpowiemy sobie na to pytanie. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Trzeci Ojciec. Skąd się wziął ten trzeci? No bo tak, mamy ojca biologicznego. Tego, dzięki któremu powstaliśmy. Mamy również ojca w niebie. O nim jest cały ten cykl spotkań. To jest nasz drugi ojciec. Ale kim jest trzeci ojciec? I czy powinniśmy o nim wiedzieć? Koniecznie musimy poznać tego trzeciego ojca, żeby móc poznać prawdziwy charakter Boga. Boga Ojca. Bo przecież o nim będziemy rozmawiali. Ale bez świadomości tego, kim jest ten trzeci ojciec, nie będziemy w stanie zrozumieć prawdziwego charakteru Boga. Będziemy go oskarżać o wiele różnych rzeczy. A więc ten trzeci ojciec, kto to jest? Mówił o nim sam Jezus. W Ewangelii Jana, w 8 rozdziale. Pan Jezus powiedział do Żydów takie słowa. Waszym ojcem jest diabeł i chcecie spełniać żądze waszego ojca. Od początku był on mordercą i nie wytrwał w prawdzie, bo nie ma w nim prawdy. Kiedy kłamie, mówi od siebie, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. Ostre słowa. Waszym ojcem jest diabeł, jest szatan. Ale Pan Jezus nazwał diabła, szatana nazwał mordercą i kłamcą. Nazwał ojcem morderstwa i ojcem kłamstwa. Jezus powiedział to do Żydów, którzy chcieli go zabić. Powiedział, że chcecie mnie zabić, dlatego że nauczyliście się tego zabijania od waszego ojca, od szatana.
Ale dzisiaj, gdy mówimy o diable, o szatanie, najczęściej mamy na myśli jakieś horrory, może satanistów, albo najczęściej kojarzy nam się z ogólnym pojęciem zła. Ale Pan Jezus, gdy mówił o szatanie, to mówił o konkretnej osobie, o konkretnej istocie. Ale kim jest ta istota? Co ma wspólnego z Bogiem? I może najważniejsze pytanie, kiedy i przede wszystkim dlaczego Pan Bóg stworzył szatana? No bo Pan Bóg stworzył wszystkie istoty, prawda? Więc musiał też stworzyć i szatana. O tym sobie powiemy dzisiaj. Istnieją wymiary, których nie potrafimy rozpoznać własnymi zmysłami, rozumem. Pismo Święte mówi o zupełnie innym wymiarze, którego nie dostrzegamy żadnymi zmysłami. O świecie niebiańskich istot. Najczęściej nazywane są aniołami. Czasami w naszym życiu dzieją się różnego rodzaju dziwne zdarzenia. Mówimy cuda, zjawiska paranormalne. Czasami są spowodowane właśnie przez tych aniołów. Anioły czasami są nazywane serafinami czy serafami, albo cherubinami czy cherubami. Cheruby i serafowie to są szczególni aniołowie. Pismo Święte mówi o tym, że mają jedne z aniołów mają dwa skrzydła, inne mają cztery, jeszcze inne sześć. Najwyraźniej jest jakaś hierarchia wśród aniołów, wśród tych niebiańskich istot. Ale co ciekawe, zawsze gdy Pismo Święte mówi o Bogu, o Jego tronie gdzieś tam w niebie, to zawsze przy Jego tronie, najbliżej tronu, znajdują się cherubowie. Widać, mają najważniejsze zadanie do spełnienia. Dlaczego to jest ważne? Gdy Izraelici wychodzili z Egiptu, wyprowadził ich Mojżesz z niewoli egipskiej, to Pan Bóg nakazał im zbudować świątynię. I w świątyni było takie szczególne miejsce, miejsce zwane miejscem najświętszym, w którym znajdowała się Arka Przymierza. W tej arce znajdowały się przykazania Boże. Ale na wierzchu tej arki, po obu jej stronach, były odlane ze szczerego złota posągi dwóch cherubów.
A między tymi cherubami znajdował się Boży tron. Tam objawiała się Boża chwała. Był to symbol tego, co w rzeczywistości znajduje się w niebie. Kilka razy w Piśmie Świętym jest powiedziane o tym, że Pan Bóg zasiada na cherubach. To znaczy, że ma te dwa cheruby obok siebie. Ale jaki to ma związek z Bogiem i z szatanem? No właśnie. Sięgnijmy do Pisma Świętego. W księdze Ezechiela. Ezechiel był prorokiem starotestamentowym. I w 28 rozdziale prorok Ezechiel o szatanie mówi tak. Jako wielkiego cheruba opiekunem ustanowiłem cię na świętej górze Bożej. Chadzałeś pośród błyszczących kamieni. Byłeś doskonały w postępowaniu swoim od dni Twego stworzenia. Popatrz. Bóg mówi, że stworzył cheruba i to doskonałego. Bóg nie stworzył szatana, Bóg nie stworzył demona, nie stworzył diabła. Stworzył doskonałego anioła. I to nie byle jakiego. Stworzył cheruba, tego, który stał tuż przy Bożym tronie. Szatan, zanim stał się szatanem, złym aniołem, na początku był aniołem doskonałym i był najbliżej Bożego tronu. Bóg nigdy nie stworzył szatana. Bóg nigdy nie stworzył nic złego. Wszystko, co stworzył, stworzył z miłości. Każdy człowiek, każda istota, każda roślina, każde zwierzę, które Pan Bóg stworzył, było doskonałe. Bo Bóg jest miłością. W takim razie, w jaki sposób ten doskonały cherub stał się Bożym przeciwnikiem? A czytamy dalej. Ezechiel pisze tak. Byłeś doskonały w postępowaniu swoim od dni Twego stworzenia, aż znalazła się w Tobie nieprawość. Serce Twoje stało się wyniosłe z powodu Twojej piękności. Twoja przezorność, zanikła Twoja przezorność z powodu Twojego blasku. Okazuje się, że ten doskonały cherub, który był najbliżej Boga, zamiast patrzeć na Boga i rozkochiwać się w Bogu, zaczął patrzeć na siebie i zaczął myśleć o sobie, kim to ja nie jestem.
Skierował swój wzrok zamiast na Boga, na siebie. A to w Bożym, doskonałym świecie jest niebezpieczne. Niebezpieczne dlatego, że zawsze prowadzi do grzechu. Prowadzi do buntu i prowadzi do wojny. W księdze Izajasza. Izajasz również jest prorokiem starotestamentowym i pisze o szatanie. Pisze w 14 rozdziale tak. Jakże spadłeś z niebios, jaśniejący, synu jutrzenki. Ten największy cherub został nazwany Lucyferem, to znaczy jaśniejącym, albo inaczej niosącym światło. My dzisiaj, gdy mówimy Lucyfer, to wydaje nam się, że to jest nazwa właśnie szatana. Imię szatana to Lucyfer. To jest jakieś imię, które sieje grozę. Diabeł, Lucyfer. Ale tak naprawdę Lucyfer to jest piękne imię. To jest jaśniejący albo niosący światło. Lucyfer, czyli anioł, który niósł światło Boże innym. On stał przy Bożym tronie i przekazywał Boże światło, Bożą prawdę innym stworzeniom. Tak było na początku. Ale mało mu było tego, że stał przy Bożym tronie. Zapragnął zająć jego miejsce. Dalej Izajasz mówi: Ty, który mówiłeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd Bożych postawię mój tron. Wyobrażasz sobie? Anioł Boży, doskonały anioł, niosący Boże światło wszystkim istotom. Anioł, który stał przy Bożym tronie, nagle sobie powiedział: a ja chcę mieć swój tron. Po co mi tron Boży? Ja chcę mieć swój. Wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd Bożych postawię mój tron. I dalej, zasiądę na górze zgromadzeń, na krańcach północy. Wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Ten anioł zamarzył, aby wszyscy składali jemu hołd.
On chciał być jak Bóg, ale tylko pod tym względem, nie pod względem charakteru. Nie chciał być jak Bóg pod względem charakteru. Nie, on chciał być jak Bóg pod względem hołdu, jaki jest mu składany. Być jak Bóg. Taką tęsknotę szatan zaszczepił człowiekowi w raju. Gdy przyszedł do Ewy w postaci węża, powiedział: będziecie jak Bóg. Taki był początek grzechu w niebie i taki był początek grzechu na ziemi. Być jak Bóg. Zawsze początkiem grzechu jest egoizm. Egoizm jest, czyli myślenie o sobie, zapatrzenie w siebie, jest początkiem każdego grzechu. Kradzieży, kłamstwa, zabójstwa, obgadywanie, zdrady, problemy w małżeństwie. Każdy z tych problemów, każdy z tych grzechów ma swój początek w jednym. Ja. Zapatrzenie w siebie. Gdy myślę o sobie, a nie o innych, wtedy zaczynają się problemy. Tymczasem egoizm jest zupełnie sprzeczny z Bożym charakterem. Kompletnie. Ponieważ Bóg jest miłością. Jego charakter jest oparty na dawaniu, a nie na braniu. Gdybyśmy zajrzeli do nieba, to zobaczylibyśmy, że wszystkie istoty w niebie chętnie dają, a nie biorą. Popatrz, w liście do Hebrajczyków, tak, w pierwszym rozdziale apostoł Paweł mówi tak o aniołach. Czy nie są oni wszyscy duchami służebnymi, posłanymi, by służyć tym, którzy mają otrzymać zbawienie? Aniołowie służą nam, ludziom, którzy jesteśmy o wiele niżsi od nich. Nam, grzesznikom. To jest zasada nieba, służenie, a nie przyjmowanie służby. A Pan Bóg siedzi na tronie i wszyscy Mu służą? Popatrzcie, co jest powiedziane o Bogu, który przyszedł na tą ziemię jako człowiek. O Jezusie.
W Ewangelii Mateusza w 20 rozdziale: nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. Od swoich narodzin aż do śmierci. Całe życie Jezusa mówiło o jednym. O tym, że Bóg jest miłością. O tym, że Bóg odłożył swoją boskość i zszedł tutaj na ziemię, na naszą ziemię, pełną grzechu. Jezus przyszedł po to, żeby nas zbawić. Przyszedł po to, żeby żyć na tej ziemi jak zwykły człowiek. Cierpieć za każdego z nas i w końcu umrzeć na krzyżu, żebyś ty, ja i każdy człowiek, żebyśmy mogli kiedyś dostać się do nieba. Taki jest Boży charakter. Takie jest Boże prawo. Służenie człowiekowi, służenie innym, służenie słabszym. Takie jest prawo nieba, takie jest prawo Boga, takie jest prawo aniołów. Służenie, a nie przyjmowanie służby. Dawanie, a nie branie. Dlatego egoizm jest grzechem. Gdy apostoł Jan w pierwszym swoim liście, w 3 rozdziale napisał: grzech jest bezprawiem. To znaczy, że grzech jest sprzeczny z prawem. Grzech jest niezgodny z prawem. Grzech jest nienormalny. Tak samo jak życie bez Boga jest nienormalne. Dokładnie. Życie bez Boga jest nienormalne. Życie bez Boga tak naprawdę jest niemożliwe. Chociaż my, ludzie, często chcemy Boga zabić. W swoich myślach, no bo przecież nie możemy Boga faktycznie zabić. Ale chcemy żyć bez Boga, nie chcemy mieć z Nim nic wspólnego. Ale taką myśl, zabić Boga, odsunąć się od Boga, nie mieć z Nim nic wspólnego, podpowiada nam właśnie szatan, ten trzeci ojciec. To on chciał, abyśmy i chce, abyśmy odrzucili Boga w swoich myślach. On dążył do zabicia Boga od samego początku. On o tym myślał już od momentu, gdy Pan Jezus przyszedł na ziemię. Gdy czytamy Ewangelię, to widzimy, jak diabeł stara się zabić Jezusa. Jak już w Betlejem, gdy Herod przysłał wojsko, żeby zabić nowonarodzone niemowlęta.
I tak dalej przez całe życie Pana Jezusa nastawano na Jego życie. Chciano się Go pozbyć. Oczywiście za podszeptem szatana. Dlatego Pan Jezus powiedział do Żydów: waszym ojcem jest diabeł. On jest mordercą od początku. Dlaczego chcecie mnie zabić? Na krzyżu Golgoty spotkały się dwa prawa. Jedno to jest prawo miłości, prawo służenia i prawo dawania. Prawo, ten charakter Boży, gdy Pan Jezus umarł na krzyżu za nas, aby nam służyć, aby nam dać zbawienie. I drugie prawo, prawo nienawiści, prawo nikczemności, prawo zła. Gdy szatan w końcu dopiął swego i doprowadził do śmierci Jezusa. Ale nie wiedział, że taki był Boży plan. Że nie zrobił krzywdy Jezusowi. Wręcz przeciwnie, wypełnił Boży plan. I dzięki śmierci Jezusa mamy możliwość zbawienia. Ale o tym w kolejnym odcinku będzie. Tytuł tego odcinka to jest Trzeci Ojciec. Ale pytanie zachodzi, którym ojcem ten trzeci ojciec, szatan, jest dla ciebie? Czy jest faktycznie trzecim? A może drugim ojcem? A może pierwszym? To zależy tylko od ciebie. To zależy od każdego z nas. Swojego biologicznego ojca nie musiałeś wybierać. Nawet nie mogłeś. Nie miałeś żadnego wyboru. Po prostu urodziłeś się, bo ojciec tak chciał. Ale teraz musimy wybrać kolejnego ojca. Musimy wybrać między Bogiem Ojcem a ojcem tym trzecim, szatanem. I tutaj my musimy wybrać. Nie ma innego wyjścia. To my musimy podjąć decyzję. Możesz wybrać ojca, tego w niebie, najwspanialszego tata na świecie. On zapewni ci szczęście, radość. To jest najwspanialszy tata na świecie. On na ciebie czeka. On ci błogosławi, pomaga od samego początku. To jest ten Bóg, który ci służy.
Ale jeśli tego Boga, tego Ojca nie wybierzesz, to automatycznie przyjmujesz szatana jako swojego ojca. Brzmi to może strasznie, ale taka jest prawda. Możesz go nazywać jak chcesz, ale to on jest ojcem kłamstwa, ojcem złości, ojcem nienawiści, ojcem przekleństwa, ojcem narkotyków. On jest ojcem alkoholu. On jest ojcem nikotyny. On jest ojcem tych wszystkich tak zwanych przyjemności, które faktycznie wyniszczają ciebie. Wyniszczają twój organizm, twoje zdrowie fizyczne i wyniszczają twoją duchowość. To nie Bóg kusi, to szatan kusi. To nie Bóg sprawia zło. To jest wina tego trzeciego ojca. Ale szatan jest przede wszystkim ojcem egoizmu. Egoizm to jest to, co wtłacza on nam. Myśl o sobie, nie myśl o innych. A jak zaczniesz myśleć o sobie i będziesz miał siebie na pierwszym miejscu, no to wtedy już wszystko pójdzie z górki. Szatan mówi: chcesz robić wszystko, na co masz ochotę? Bez żadnych ograniczeń? Ja ci to wszystko dam. Chcesz być jak Bóg? Ja cię adoptuję. No właśnie. To są dokładnie takie same pokusy, jakie zaoferował w raju Adamowi i Ewie. Ale czy powiedział cokolwiek Ewie, gdy ją kusił? Powiedział, będziesz jak Bóg. Ale czy powiedział jej cokolwiek o konsekwencjach tego wyboru? Czy diabeł powiedział jej o chorobach? Powiedział jej o cierpieniu? Powiedział jej o śmierci? Nie. Diabeł nigdy o tym nie mówi. Diabeł chętnie pokazuje szeroką drogę życia, ale nigdy nie mówi o końcu tej drogi. Natomiast jaki jest Bóg?
Tylko Jezus przedstawia uczciwie tę sprawę. W Ewangelii Mateusza na przykład, w 7 rozdziale. Mówi tak: wchodźcie przez ciasną bramę. Szeroka jest bowiem brama i wygodna droga, która prowadzi do zguby. I wielu przez nią wchodzi. Ciasna natomiast jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia i niewielu ją znajduje. Pan Jezus mówi wyraźnie. Chcesz iść tą drogą? Chcesz iść za mną? Chcesz być po stronie Bożej? Zobacz, będziesz miał takie i takie, takie błogosławieństwa. Chcesz iść po stronie diabła? Proszę bardzo, twój wybór. Ale pamiętaj, że będziesz miał takie, takie i takie konsekwencje. Chociaż droga z Bogiem nie jest usłana różami tutaj na tej ziemi. Pan Jezus mówi, chodźcie przez ciasną bramę. Ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia wiecznego. Ale jest. Ale prowadzi do życia wiecznego. Ta ciasna brama i wąska droga. Niewielu ją znajduje, mówi Pan Jezus. Co jest tą ciasną bramą? W Ewangelii Jana Jezus mówi, ja jestem bramą. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. A co jest tą wąską drogą? Też w Ewangelii Jana. Pan Jezus powiedział, ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Żeby żyć, potrzebujesz Jezusa. Co to znaczy? Zapraszam na kolejne spotkanie. Tam będziemy o tym mówili więcej. Tymczasem trzech rzeczy powinieneś być pewien. Trzy pewniki. Pierwsza prawda. Pierwsze zapewnienie. Bóg, Ojciec, kocha cię. Twój najwspanialszy tata na świecie na pewno cię kocha. To jest pierwszy pewnik. Drugi pewnik. Twój ojciec ziemski, ten biologiczny, może cię kochać, ale nie musi. Niestety. To jest drugi pewnik. I trzeci pewnik, że ten trzeci ojciec, szatan, na pewno cię nie kocha. On kocha tylko siebie.
Ktoś, kto kocha tylko siebie, rani innych, krzywdzi innych. Ten trzeci ojciec, wielki smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, ten, który zwodzi cały świat, to on jest odpowiedzialny za wszelkie zło, jakie istnieje na tej ziemi. To on, a nie Bóg, jest źródłem problemów, cierpienia, bólu, łez. Najbardziej śmiertelną chorobą na naszej planecie jest egoizm. Nie nowotwór, nie choroby serca, ale egoizm. To on zbiera największe żniwo, bo to on doprowadza do śmierci. A kto je rozsiewa? Ten trzeci ojciec. A jedynym skutecznym lekarstwem jest Bóg Ojciec, najwspanialszy tata na świecie. Przyjdzie czas, gdy zlikwiduje wszystkie skutki zła. W Księdze Apokalipsy czytamy: i otrze wszelką łzę z ich oczu. I śmierci już nie będzie, ani żałoby, ani krzyku, ani bólu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. A ten, który siedzi na tronie, powiedział: oto wszystko czynię nowe. I mówi: zapisz to, bo te słowa są wiarygodne i prawdziwe. Co możesz powiedzieć takiemu Ojcu, takiemu Bogu, takiemu najwspanialszemu tacie na świecie? Dzięki Ci, Ojcze, że taki jesteś. Dzięki, że jesteś najwspanialszym tatą na świecie. Że poświęciłeś swoje życie, abym ja mógł zyskać życie wieczne. Zapraszam na kolejne spotkanie.